Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik. Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Jak widzicie, dzisiaj nastała ta długo wyczekiwana przeze mnie chwila, ale także przez pewnie część z Was, a mianowicie w moje ręce trafił nowy MacBook dzięki uprzejmości firmy Komputronik, za co im serdecznie dziękuję. E, MacBook pochodzi z dwa tysiące piętnastego roku, to jest ta najnowsza wersja, dwunastocalowa, e, i mam przyjemność właśnie ją przed Wami rozpakować. E, przygotowałem tutaj sobie już e, nożyczki, żebyśmy się za długo nie bawili z tą folią, więc mam nadzieję, że to gładko pójdzie. Jak widzicie, bez problemu przecinamy, zerwiemy tą folię. I jak widzicie, zaraz ukaże się nam nowy MacBook. Oczywiście go odwrócę, żebyśmy mieli ten efekt pierwszego zobaczenia tego komputera od góry, a nie od dołu. Ok, tutaj papierki się nam nie przydadzą i myślę, że możemy otworzyć, jak zawsze. Jest problem z podniesieniem tej klapki, ale ok. Tam, tadam, tadam. I ach, jeszcze się trzyma. Ok, i mamy. Tutaj mamy naszego laptopa, naszego MacBooka. Jak widzicie, jest to wersja srebrna. To jest ten komputer podstawowy model. E, natomiast e, właśnie wybrałem go w kolorze srebrnym. Możemy sobie go podnieść. Wow, mega lekki, naprawdę. Jeśli nie mieliście go w rękach jeszcze, to musicie mi uwierzyć, że jest naprawdę mega, mega lekki. Dobra, komputer sobie zostawmy na bok, jako gwóźdź programu, on zaraz będzie, zaraz do nas powróci tak naprawdę. E, zajmijmy się tym, co jest jeszcze w środku, a mianowicie mamy tutaj kabelki. E, kabel do ładowania, który jest totalnie nowy, do tego U S B mm, typu C, e, więc no też dla mnie jakaś nowość. Nigdy go wcześniej nie miałem. Tutaj mamy jeszcze stos papierków, to zaraz otworzymy, oraz y, ładowarkę do tego mm, kabla. Jak widzicie, ona jest już mega podobna do kostki z iPada, ale to chyba w tą stronę po prostu będzie zmierzać. Y, I tak, otwieramy sobie tą teczkę, można powiedzieć. I mamy tutaj papierki, papierki i czekamy na nakle- naklejki. Mamy, o, są. Y, ok, tutaj macie, jak widzicie, naklejki. Są one też standardowe. Myślałem może, że będą jakieś srebrne, tak jak pod kolor MacBooka. Niestety Apple chyba nie wpadł na taki pomysł. Ale to są tylko w zasadzie naklejki, więc się tym nie przejmujemy. Ok, i teraz możemy sobie przejść do gwoździa programu, czyli do naszego MacBooka. Jak widzicie, po drugiej stronie jest w ogóle mm, otwarcie, więc ja to też zrobiłem dobrze. E, ok, podniesiemy sobie. Ten chyba najprzyjemniejszy moment przy otwarciu każdego komputera. Wszyscy pewnie Mac userzy się ze mnie zgo- ze mną zgodzą. Wow, okej, te jabłko świecące bardzo fajnie. Mogę już teraz otworzyć nowego MacBooka, więc to robię i teraz widzicie, ja jeszcze nie. Ok, tutaj mamy jeszcze tą folię, ją zaraz zdejmiemy.
Ok, i tak wygląda nasz nowy MacBook. Mega lekki, naprawdę, no nie da się tego opisać, jest naprawdę mega przyjemny. Można go trzymać, zobaczcie, dwoma palcami tak naprawdę. Ok, jest wprawdzie już ciężko mi, ale dwoma palcami laptopa trzymać, no to też nie powiecie, że to nie jest osiągnięcie, że Apple naprawdę tutaj zrobiło to dobrze, można powiedzieć. I ten nowy gładzik, który się nie ugina, Force Touch, to będzie fajne do przetestowania. I ta klawiatura całkiem inna, w tym stylu motylkowym, Apple to tak nazwało. Ok, włączmy sobie go. Ok, uruchamia nam się pierwsze uruchomienie systemu. I musimy go tutaj po prostu skonfigurować. Już tutaj szukamy języka polskiego. Bardzo fajnie się chodzi na tych strzałkach, serio. Ok, Enter. Kilka rzeczy tu trzeba będzie po prostu ustawić, więc to muszę zrobić. Ale super chodzi ten gładzik, naprawdę inaczej jest. To, to jest całkiem inna, inny gładzik niż w poprzednich MacBookach i w ogóle ten w Magic Trackpadzie. Jak widzicie, tutaj wpisałem jakieś podstawowe takie dane przykładowe i teraz e, tworzy mi się to konto. Jak widzicie, Mac się konfiguruje i zaraz będziemy mogli odpalić już e, ten system. O, jak widzicie, już chyba wszystko będzie działać. Ikonki już są. Trzeba będzie po prostu teraz pod siebie, będę musiał skonfigurować ten komputer, ale e, to, co chciałem Wam pokazać w tym filmie, to już zostało pokazane tak naprawdę. Powiem Wam, że w najbliższych dniach, kilkunastu dniach będą pojawiać się różne filmy związane z tym MacBookiem, bo jest tutaj kilka nowych, rewolucyjnych rzeczy, które po raz pierwszy pojawiły się w komputerach Apple, więc chciałbym na spokojnie każdą rzecz przeanalizować, pokazać Wam. Oraz na samym końcu pojawi się pewnie jakaś zbiorowa recenzja, więc żeby nie przegapić żadnego filmu, najlepiej mnie zasubskrybować po prostu. Jeśli macie pytania do mnie bądź do tego komputera, fajnie by było, jakbyście właśnie zadawali pytania odnośnie tego sprzętu, bo będę mógł po prostu na nie odpowiadać w kolejnych filmach i wtedy rozwieję Wasze na przykład wątpliwości, pytania, więc zadawajcie je śmiało w komentarzach pod filmem, możecie też zapytać mnie na Twitterze, na Facebooku. To by było w zasadzie na tyle, ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, do zobaczenia, cześć!
Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.